Hejka, z tej strony Mobilwars, a dzisiaj Ci pokażę najlepsze kompetytywne ustawienia do D B D i dodatkowo pokażę Ci kilka fajnych rzeczy, które powinieneś mieć. Na początku przejdźmy sobie do ustawień. Tutaj przechodzimy sobie do kategorii grafika i na początku pokażę Ci najlepsze ustawienia pod F P S-y. Na początku ustaw sobie jakość z wysokiej bądź ultra na niską. Jednakże, jeżeli Ci zależy bardziej na widoczności, możesz ustawić na wysoką. Jednakże pod F P S-y ustaw sobie na niską i rezolucję ekranu ustaw to sobie na sto procent. Tutaj w rozdzielczości Twojego całego ekranu ustaw sobie na natywną. Ja posiadam tysiąc osiemdziesiąt p, więc moja natywna rozdzielczość to tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt. Jeżeli posiadacie dokładnie monitor o większej rozdzielczości, no to ustawcie sobie na taką, jaką posiadacie. Tutaj w Full Screen Mode, a dokładnie w trybie pełnego ekranu, ustawcie to sobie na pełny ekran, ponieważ ustawienie to sobie na trybie okienkowym, bądź po prostu na pełny okienkowy spowoduje, że możecie ryzykować większym input lagiem i dodatkowo zjedzeniem kilku F P S-ów. Teraz w szesnaście na dziewięć Aspect Ratio tutaj polecam wam to sobie ustawić na wyłączone. No chyba że posiadacie wielgaśny monitor, to zapewni wam akurat, że będziecie mieli takiego F O V A, jakiego ustawiliście. V-Sync, tutaj polecam wam to sobie ustawić też na wyłączone, ponieważ włączenie tego może spowodować, że będziecie mieli ghosting. To jest coś takiego, że będzie wam zapisywać poprzednie klatki i będziecie widzieli tak troszeczkę rozmazane, więc to akurat polecam wam to sobie ustawić na wyłączone. Limit F P S-ów, tutaj ustawicie sobie największy, jaki posiadacie dostępny. Ja posiadam akurat dwieście czterdzieści herców, więc sobie ustawię na sto dwadzieścia, ponieważ nie mogę ustawić na dwieście czterdzieści. sto dwadzieścia jest to maksimum, więc sobie na tyle ustawiłem. Dodatkowo posiadamy jeszcze takie sekcje jak U I i postproces. W postprocesie zalecam wam wszyściutko ustawić sobie na wyłączone, bo przykładowo F S R zwiększa akurat ostrość waszej gry, ale mam lepszą opcję, która bardziej będzie wam się podobała i tam dodatkowo będziecie posiadali fajne bajery, więc to lepiej polecam wam ustawić sobie na wyłączone. Anti-aliasing, tutaj też polecam wam to sobie ustawić na wyłączone, jest to troszeczkę niepotrzebna rzecz. I dodatkowo X E S S Mode też polecam wam to sobie ustawić. Tutaj przedostatnią opcją jest U I i właśnie możecie sobie ustawić co to rozmiar waszego interfejsu. Ja to zazwyczaj polecam wam to sobie ustawić na osiemdziesiąt pięć procent. Nie wiem, czy to jest defaultowy, ale to raczej jest. I tutaj możecie też ustawić sobie jedną fajną rzecz, a dokładnie skill check scale. Dokładnie wam zwiększy rozmiar, jaki będziecie widzieli tych skill checków, które robicie podczas gen-, naprawiania generatora, więc jeżeli chcecie je bardziej widzieć, no to ustawcie sobie nawet na sto procent. Ale to już jest zależne od was. Ostatnią opcją jest akurat wejście w dostępność, a dokładnie Accessibility i tutaj posiadamy taką opcję jak Heartbeat Visual Support. Jest to świetna opcja, polecam wam to sobie ustawić na włączone, ponieważ jeżeli będziecie w Terror Radiusie, y, danego zabójcy, to pojawi wam się serduszko, które akurat zacznie bić i dodatkowo będziecie widzieli, czy zabójca jest coraz bliżej i jeżeli będzie bardzo blisko, no to akurat serduszko będzie bardzo duże. I dodatkowo możecie się dowiedzieć, czy jest to cichy zabójca, czy może po prostu na przykład taki Trickster lub Huntress, która posiada swoje lullaby przykładowo. Dobrze, teraz przejdźmy sobie do następnego kroku. Teraz przejdziemy do plików gry Dead by Daylight. Aby to zrobić, przechodzimy sobie teraz do eksploratora plików A następnie tutaj trzeba wpisać procent app data procent i klikamy Enter. Następnie cofamy się do, do folderu appdaty i klikamy w Local. Następnie wyszukujemy sobie Dead by Daylight, więc kliknę sobie na klawiaturze D i tutaj posiadamy Dead by Daylight, więc sobie go otwieramy. Następnie otwieramy Saved, Config, Windows Client. Teraz zjeżdżamy troszeczkę niżej i tutaj posiadamy taki plik jak GameUserSettings kropka ini, więc sobie to teraz otwieramy za pomocą notatnika i pokażę Ci tutaj trzy opcje, które warto zmienić. Na początku, tutaj w Shadow Quality, ja sobie to ustawię na trzy. Będziecie mieli to podstawowe na zero, ale ustawienie to sobie na wyższej jakości, będziecie widzieli akurat cienie danych modeli, danych postaci w lepszej jakości i będziecie mogli łatwiej rozróżnić, czy to jest Survivor, czy zabójca, bo wiecie, no czasem to może dać jednak niewielką przewagę, ale to jest jakaś. Posiadamy też taką opcję jak View Distance Quality i ustawienie tego sobie na najniższy, czyli na zero, będziecie pewnie też to mieli na zero, spowoduje, że obiekty będą szybciej znikać, a dokładnie tam niektóre elementy. I od czasu do czasu może się zdarzyć, że jeżeli będziecie grali zabójcą, to tak zauważycie Survivora spod jakiegoś obiektu, który następnie się pojawi, ale to się zdarza bardzo rzadko, ale czasem może to dać wam jakąś przewagę. Następnie musimy sobie zjechać troszeczkę niżej, a dokładnie prawie na sam dół, dopóki nie zejdziemy Audio Quality Level. I tutaj będziecie mieli to podstawowe na zero, ale to sobie ustawcie na trójkę, a żebyście mieli lepsze udźwiękowienie i żebyście słyszeli niektóre rzeczy, które czasem nie powinniście, które no nawet nie usłyszycie w ogóle w grze. To naprawdę czasem się przydaje, więc ustawcie to sobie na trójkę. I kiedy to zrobicie, no to klikamy sobie w plik, klikamy zapisz i możemy to sobie zamknąć. Jednakże, jeżeli chcecie mieć pewność, że ustawienia się nie zmienią, ja tego nie zalecam, ale to już jest opcjonalne, to klikamy na to, na ten plik prawym przyciskiem myszy, następnie klikamy właściwości i tutaj możemy kliknąć tylko do odczytu i sobie zastosować. Ale ja tego nie polecam, bo czasem te pliki mogą się zmieniać wraz z aktualizacjami i potem wam tego nie zapiszę i będziecie mieli problem. Więc lepiej to sobie zostawić tak, jak ja posiadam. Teraz sobie to zamkniemy i przejdziemy do następnego kroku. Ostatnią rzeczą jest zainstalowanie sobie Reshade'a do Dead by Daylight. Aby to zrobić, klikamy sobie teraz na stronie internetowej w wyszukaj i wyszukujemy sobie reshade kropka me i klikamy sobie Enter. Następnie, kiedy przejdziemy już na stronę oficjalnego Reshade'a, to klikamy sobie Download i tutaj nam zjedzie do downloada. I posiadam aktualnie wersję sześć kropka trzy kropka jeden. U Was może to być nawet nowsza wersja, ale spokojnie, nic się tutaj za bardzo nie będzie zmieniać. Więc pobieramy sobie teraz Reshade'a, a następnie sobie możemy go zapisać gdzie chcemy. Ja sobie go zapiszę na pulpicie. Następnie, po pobraniu sobie dokładnie tego całego setupa, sobie go oczywiście uruchamiamy. Jeżeli pojawi Wam się ostrzeżenie o tym, że może to być wirus, to spokojnie, sam go używam, to nie jest wirus, tylko dodatkowo po prostu Wam dodaję do plików gry inne pliki. I dobrze, teraz znajdźmy sobie Dead by Daylight. Więc klikamy sobie teraz w Browse I będziemy musieli przejść sobie do Dead by Daylight. Więc jeżeli nie wiecie, gdzie macie go zainstalowanego, a korzystacie przykładowo ze Steama, co wam okropnie pomoże, to przejdźcie sobie na Steamie do Zarządzaj, Właściwości, następnie zainstalowane pliki, Przeglądaj i przejdzie wam teraz do folderu Dead by Daylight. Więc sobie teraz tutaj klikamy, kopiujemy całą ścieżkę za pomocą kombinacji przycisków kontrol C i teraz sobie to możemy przymknąć. A następnie tutaj w otwieranie sobie przechodzimy do Dead by Daylight, a dokładnie sobie usuwamy tą całą poprzednią ścieżkę, wklejamy ją za pomocą kontrol V i klikamy Enter. I tutaj oczywiście nie dodawajcie tego Dead by Daylight kropka exe, a dokładnie no, tego anti-cheata. Otwórzcie sobie Dead by Daylight, Binaries, Win sześćdziesiąt cztery, a dopiero możecie sobie dodać Dead by Daylight Win sześćdziesiąt cztery kropka exe. To jest ten oficjalny właśnie Dead by Daylight. Klikacie sobie teraz otwórz, a następnie, kiedy już no, to całe się ustawi, no to klikamy Next. Następnie tutaj w Rendering Application, oczywiście Dead by Daylight działa w DirectXie no dwanaście, jedenaście, coś takiego, więc ustawcie to sobie na DirectX dwanaście. Klikamy Next. Następnie tutaj w Update Reshade, no to polecam wam tu sobie ustawić na Update Reshade Only i klikamy też Nexta. I tutaj jak sami widzicie, już się pobrało, więc sobie możemy kliknąć teraz Finish i wracamy sobie ponownie do Dead by Daylight. Po uruchomieniu Dead by Daylight teraz musimy kliknąć sobie na klawiaturze przycisk Home i otworzy nam teraz to, to cały program Reshade. Tutaj, zanim zaczniemy coś w ogóle robić, oto na początku polecam wyłączyć taką opcję jak Performance Mode. To będzie wam optymalizować dane efekty, ale nie polecam, żebyście sobie męczyli tych oczu tak niepotrzebnie, więc sobie Performance Mode oczywiście polecam wam wyłączyć, bo jest to troszeczkę niepotrzebna opcja. Tutaj teraz sobie stworzyłem swojego preseta, tak jak przykładowo ja mam. Więc teraz klikamy sobie w Add a New Preset w prawym górnym rogu i teraz musimy nazwać swojego preseta, jaką sobie nazwę test. I klikamy teraz Enter. Teraz stworzyło nam całego preseta test i tutaj możemy sobie dodawać rzeczy. Dwie rzeczy, które są najlepsze y, według mnie i polecam wam sobie uruchomić, to jest dokładnie Color, dzięki któremu będziecie mieli większy kontrast, możecie ustawić sobie nawet jasność. Ustawcie to sobie na tyle, ile chcecie. Ja akurat zazwyczaj mam to ustawione na sto siły, ustawiam sobie akurat kolory na tyle, ile mi to odpowiada. Chyba to będzie dziewięćset czterdzieści pięć i jasność ustaw-, ustawiłem sobie na jeden przecinek dwa, bo jest to chyba według mnie najbardziej mi odpowiada. I dodatkowo jeszcze jedna rzecz, która jest naprawdę fajna i polecam wam, jeżeli chcecie mieć większą ostrość, to jest A M D Fidelity F X Contrast Adaptive Sharpening. I po włączeniu tego gra będzie zdecydowanie bardziej ostra i dodatkowo możecie to sobie kustomizować, żebyście mieli na przykład większy kontrast tego, ale polecam wam to sobie ustawić na zero. Tutaj najważniejsze jest, żeby ustawić sobie ostrość. Ja mam to ustawione na najwyższą wartość, a żeby wszystko widzieć jak najbardziej ostro i jak najbardziej szczegółowo. I mi to jak najbardziej odpowiada. A następnie, kiedy już macie to wszystko ustawione, możecie też dodatkowo ustawić aktywne na samej górze, jeżeli oczywiście chcecie, Bądź możecie kliknąć Collapse All, aby wszystko wyłączyć. Ale no, no, to już jest zależne od Was. Jeżeli sobie ustawicie Active on Top, będziecie widzieli wszystkie swoje aktywne pluginy. Możecie oczywiście włączyć sobie inne też pluginki, ale to już robicie na własną odpowiedzialność i robicie to, jeżeli chcecie sobie oczywiście przetestować inne pluginy, które mogą Wam nawet odpowiadać podczas grania w, właśnie w Dead by Daylight. Kiedy to już wszystko zrobicie, spokojnie, akurat wasz cały preset będzie już zapisany, będzie się on uruchamiał podczas zawsze startu gry, więc teraz możecie kliknąć ponownie sobie w Home i teraz możecie bez problemu grać sobie w Dead by Daylight. No i to tyle. Ja wam dziękuję bardzo mocno za oglądanie, trzymajcie się, cześć!